Cause everybody's so scared, we don't wanna go there. We don't wanna make a move, we got our lives to lose. Living in the dark where we just play our part. I play right along like I don't know what's going on. Somebody make a move, somebody make a move.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem TheUrhara, a to jest kolejny odcinek z gry Final Fantasy dziewięć. E, Przypominam, w poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, że Cleyra została zaatakowana. No właśnie, żołnierze z Aleksandrii e, przybywają z dwóch stron. E, z miasta Czarni Magowie, z dołu e, żołnierze Aleksandrii. Okej. Zobaczmy, jak działa A O E Viviego na takie sytuacje. Dobra, Fira, potrójna Fira i zobaczmy, jak to działa w praniu. No już tak nie spamuj, spokojnie, spokojnie. Niestety troszeczkę mana nam się kończy. Ale dobrze, że mamy dość sporo tych eterów. Dobra, jednak one są na dwa hity Viviego, takiego A O E. Dobra, tu powinien wystarczyć, jeżeli się nie mylę, normalny ogień. Jednak nie. I teraz chyba ucieknie. Nie, nie ucieknie? Dobra. No okej, wszystkich trzech pokonaliśmy. I ponownie dostaniemy... Wow, czterysta. No nice. Ach, kolejni przeciwnicy nawet nam chyba do miasta nie pozwolą wejść. Dobra, w takim razie co? W takim razie Vivi bierze jednego, a wy drugiego. Nie, żartuję sobie. A dobra, zero M P wysła, wyssał na szczęście. No i po tej walce będzie trzeba odzyskać ten M P, tą całą manę. No i przy, przy okazji się troszeczkę wyhealować. Dobra.
No czekaj, daj mi się uleczyć. Ziomek, spokojnie. Dobra, wrogowie się wspinają. No i tutaj jest moment, moment, którego nigdy nie lubiłem. Odpierają atak, ale demonów wciąż przybywa. Uciekajmy, nie możemy już się już bronić. Przeklęci Aleksandrianie. I tak, my decydujemy o losach właśnie ludzi z Cleiry. Jeśli wybiorę źle, to nie zginą. Jeśli wybiorę dobrze, to przeżyją i dostaniemy od nich jakieś gifty na sam koniec. Gdzie myśleliśmy? Na prawo? Dobra, na prawo. Udało się. I okej. Teraz możemy się uleczyć. dziewięć eterów. Zostało osiem. No to nawet niezła liczba. Tutaj mamy kolejnych. Przepraszam, widziałeś mego męża? Mm, <laughs> I tutaj mam dylemat. Czy to było... Dobra, chodźmy na lewo. Właśnie tam poszły tamte szczurki. Więc chyba tak, okej. Dobra, jednak nie było tak trudno. Przypomniało mi się właśnie, kiedyś wysłałem ich e, na górę. Teraz mi się przypomniało. E, I uśmierciłem tamtą matkę. Tamte dzieciaki przeżyły, ale, ale matka padła. Z tego co pamiętam, dobra. Ty skup się na tym. Ty dobij tego. Ale one spamują tym lodem. Aczkolwiek nawet nie jest trochę efektywny. Dobra, została jedna szmatka. Kurczę, się dziwię, że Urhara ich nie bierze na hita. Albo ma niski level. Albo ja z nim coś zrobiłem nie tak. Dobra, czternasty level. Kolejna karta. Dobra, i tutaj chyba pamiętam. Tak, tutaj za szczurkami. E, na most po prawej, tak. A jak już uciekłem, no to dajcie mi może spokój, co?
Dobra. Ty bierzesz tego. Ty rzucasz to na wszystkich. Szkoda, że wy nie macie żadnego A O E damage'u. I teraz pozostanie nam dobijać te mędy. Hmm. Tej nam się nie udało dobić, więc uciekło nam jakieś sto trzydzieści expa. Dość sporo kasy na tym zyskaliśmy. Okej. Dobra, pocieszmy ich troszeczkę. Bardzo lubimy to miejsce. Pomimo tego, że straciliśmy ten kojący duszę widok na burzę. Znaczy ja wiem, teraz jest ładniej tak naprawdę. Tam możemy się bronić, okej. No czy ja wiem, czy tam możemy się właśnie bronić? No te szczurki swoją drogą poleciały. I tyle osób, wszyscy przeżyli, których zebraliśmy. Nie żeby coś, ale z... więcej przeciwników mieliśmy na karku. No i tutaj jest Flatley, o którym była mowa z... w którymś z poprzednich odcinków. Jak Freya rozmawiała z, z Urharą. Ostatnio słyszałam o czymś, o czymś okropnym. Tak. Zdaje się, że pierwszy raz się spotkamy. No, on, on stracił pamięć i, i w sumie nic nie pamięta.
Hmm. Co się sprowadziło? Czy nie to, że dowiedziałeś się o dramie mieszkańców? Szczerze mówiąc... Znalazłem Flatleya, gdy podróżowałem po świecie i jak się domyślacie, nie wiedział, kim jestem. Nie znał nawet swego imienia. Ale gdy dowiedział się o ataku na Burmecję i zagrożeniu Cleirą, jego wspomnienia w postaci Dragona wezwały go tutaj. Ale tylko tyle pamiętam. <clears throat> Czekaj, Puk, a ten, a ten znowu na ziemi leży. Co, to był Puk? Tak, tak, to był właśnie Puk. Co się stało, Freya? Ty płaczesz? Dobra, pominiemy sobie tą chwilkę taką, taką. Nie lubię takich momentów w grach. Jest i Beatrix. Dobra, w końcu wracamy do, do normalności. Nie znacie prawdziwej mocy tego klejnotu. Teraz ja mam ten klejnot i skończę z waszym miastem. Okej, i znowu będziemy musieli stawić czoła Beatrix. Jednakże przed tym weźmiemy sobie gifciki. Karta nimfa, ty nam coś dasz? Eliksir, pięknie. Karty Zoo. Maluchy nam dały karty. Eter. Pióro Feniksa i wy też coś mi dacie. Lek i puch. Dobra. Więc tutaj się żegnamy i w następnym odcinku stawimy czoła Beatrix. E, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Czy uda nam się pokonać, czy też nie. I czy w sumie ocalimy Claire. Więc trzymajcie się i do zobaczenia już niebawem w kolejnym odcinku z gry Final Fantasy dziewięć. Hejos!